Dwie zmiany łącznie w składzie Olimpii Grudziądz, Ciupa i Kobryń wskakują.
Może za chwilę o tym.
Pierwsza szansa Hutnika, zagościli w polu karnym. Bramki strzeżonej przez Sobolewskiego. Jeszcze okazja na strzał. Groźne uderzenie, ale w tym momencie w okolicach bramkarza zeszli jednak do rozegrania na krótko i to był bardzo dobry pomysł. Jeszcze szansa na kolejną wrzutkę. Jest strzał i to była najgroźniejsza akcja w tym meczu.
Ale świetnie.
Dobrze, teraz zagrał na wyprzedzenie Burka. Powrót Pawłowskiego, ale widzimy, że traci piłkę 18-latek. Będzie szansa na uderzenie. I jest strzał! I jest 1-0 dla Hutnika Kraków. Karol Szablowski trafia do siatki i mamy potwierdzenie tych naprawdę kilku świetnych minut Hutnika.
Bardzo ładne wykończenie Szablowskiego, to chyba było uderzenie zewnętrzną częścią stopy, tam było naprawdę mało, mało miejsca, natomiast krótkie przyjęcie i naprawdę szybki, dokładny strzał. No podsumowanie, tak jak powiedziałeś, tych trzech, czterech lepszych minut Hutnika. Się ze mną zgodzisz.
No, zdecydowanie ten gol Szablowskiego mogliśmy zapamiętać, a teraz jest gol wyrównujący. Tak trochę z niczego rozważamy tutaj, jak słabo prezentuje się Olimpia Grudziądz w tym meczu i mamy wyrównanie w 44 minucie. Przepiękne trafienie Maciej Mas głową.
W pozycji dzisiaj gra zdecydowanie poniżej swojego potencjału.
Szablowski i Maciej Mas. Teraz dobrze zagrał na wyprzedzenie Burka i szansa na strzał z dystansu. Pawłowski. Pawłowski, jak minie rywala, to będzie szansa na strzał. Pawłowski jednak zatrzymany. Jeszcze uderzenie i to był bardzo groźny taki Sowiński, Sowiński, dogranie, spada piłka pod nogi Kielisia. To jest celny strzał, który jednak broni Sobolewski. Kieliś. Dobrze, teraz minął rywala. Świetne zagranie w pole karne na Prusińskiego. Szybciej był przy piłce Sobolewski.
Dobrze wyszedł do piłki Sobolewski, natomiast no nie wiem, czy w dobie waru nie mielibyśmy tej sytuacji rozpatrywanej jako...
Oj, teraz Sobolewski musiał uważać i właśnie fatalny błąd bramkarza Olimpii. I czy tu nie będzie rzutu karnego? Jest pusta bramka i jest gol. 2-1 dla Hutnika Kraków. Maciej Urbańczyk trafia do siatki.
No niesamowita sytuacja, kuriozalna bramka. Mówiliśmy o tym wcześniej, że chwalimy za te naprawdę odważne rozegranie od własnej bramki, no ale teraz wyraźnie nie było to potrzebne. Tutaj trzeba było piłkę wybić jak najszybciej, jak najdalej z własnej szesnastki. No i mają niestety taką, a nie inną sytuację teraz goście. Świetnie wykończył akcję Urbańczyk. Mieliśmy też trzech zawodników na linii bramkowej. To nie było takie proste, choć takie łatwe mogło się wydawać.
Już Sobolewski przed tym podaniem musiał uważać, bo zastanawiałem się, czy Prusiński nagle mu nie wybiegnie zza pleców, bo był za linią końcową.
To chyba właśnie on mignął mi przed chwilą na ekranie.
A teraz fantastycznie obrócił się z piłką Sowiński. Sowiński dogranie do Prusińskiego, jest strzał celny, broni Sobolewski. Z piłką tego młodego gracza, świetne podanie, kapitalna akcja. Uwaga, Cichoń, on stanie przed szansą, ale zmarnował to koncertowo. Dla Olimpii Grudziądz. I widzimy po raz kolejny ich pod polem karnym rywala. Cichoń, strzał i gol! Ależ błąd Ojo Kowalskiego, 2-2. Kacper Cichoń rehabilituje się za tą zmarnowaną sytuację kilkadziesiąt sekund temu.
Bardzo szybka rehabilitacja. Widzimy, jak kamień z serca spadł pomocnikowi Olimpii Grudziądz. Miał łatwiejszą sytuację teraz, to kluczowe, więc warto mieć parę
Kieliś. No i znowu kolejny inny sposób na ten rzut rożny strzał Urbańczyka.
to swoje doświadczenie.
Dośrodkowanie, jest strzał głową, ależ interwencja Sobolewskiego. Naciska Hutnik, szósty rzut rożny i w tym spotkaniu. Proszę bardzo, co tu się dzieje? Strzał z ostrego kąta Kielisia.
Pokusić się o bramkę na 3-2.
Dośrodkowanie z rzutu wolnego, dobrze wstrzelona piłka. Uwaga, błąd Sobolewskiego i jest gol! Gol dla Hutnika Kraków, 3-2. A nie, przepraszam bardzo, faul. Sędzia pokazał na środek, natomiast falstart z mojej strony.
Musimy zobaczyć powtórki, natomiast ja też byłem przekonany na początku, że to jednak chyba jest błąd Sobolewskiego. No tutaj widać, że ta gra na przedpolu no dzisiaj nie do końca.
Jeszcze czeka Prusiński. Mocne dośrodkowanie na Ojo Kowalskiego i sytuację miał Gerier. To była piłka meczowa dla Hutnika. Już oczekiwać gwizdka końcowego. Koniec tego spotkania. Hutnik Kraków 2, Olimpia Grudziądz 2. Podział punktów na Suchych Stawach, z którego nikt chyba nie będzie w pełni zadowolony.